To jest też w tej sprawie najbardziej przykre, że w tej sprawie krzyczą najwięcej pan minister Siemoniak i pan minister Mroczek. Dwie osoby, które przez 4 lata, tak, dokładnie, dwie osoby, które przez 4 lata nie chciały, czy też nie potrafiły, nie miały determinacji, żeby ten zakup zrealizować.
Były minister i wiceminister obrony.
Ale to postępowanie, czy te postępowania, które my realizowaliśmy, prowadzili dokładnie ci sami urzędnicy. Ja tam nikogo z tych urzędników nie wymieniałem, to są cały czas mniej więcej te same składy osobowe. I dzisiaj były wiceminister czy minister obrony narodowej ma czelność do swoich jeszcze niedawnych podwładnych, bo de facto to on kieruje również do nich, do mnie, ale przecież do tych, którzy to postępowanie wykonywali, bo wie, jak takie postępowania przebiegają, jak nie można na nie od tak sobie wpłynąć. Ma prawo formułować zarzuty, że oni są zastraszani, że doszło tu do jakiejś korupcji, że pan doktor Berczyński zdecydował, jaki samolot kupimy. Gdyby to mówił laik, poseł opozycji, który nie miał nic wspólnego z zakupami i nie ponosił za to odpowiedzialności, to powiedział, nie zna się, typowa muska polityczna. To mówią ludzie, którzy w ten sposób obrażają polskie wojsko. To taki generał, który uciekł ze statku, a później jeszcze uciekł z pola bitwy, a później jeszcze obraża tych żołnierzy, którzy na tym polu bitwy walczą, realizując ważne zakupy dla Ministerstwa Obrony Narodowej. Uciekł, czy może został odwołany, bo po prostu był nieudolny, bo w tym wypadku to był generał, którego wyborcy odwołali, uznali, że jest nieudolny, niesprawny i postawili na inną ekipę, na ekipę Prawa i Sprawiedliwości. Teraz ten generał odwołany za nieudolność mówi, że żołnierze słabo walczą. Nie, ci żołnierze bardzo ciężko pracowali. Ja wielokrotnie z nimi kontaktowałem się, panie redaktorze, sobota, 23, 24 w nocy. Były kontakty, były rozmowy, bo trzeba jakiś dokument przygotować, bo w Stanach Zjednoczonych na przykład prowadzona jest jakaś konferencja czy jakieś spotkanie i tam jest przesunięcie czasowe i oni byli gotowi na to. Byli gotowi, żeby pracować 24 godziny na dobę, dlatego że służą w ten sposób państwu polskiemu. Że dostali zadanie i zobaczyli, że dzisiaj rząd pani premier Beaty Szydło, że pan minister Macierewicz jest gotowy podejmować trudne decyzje i